Ja chciałam Państwa serdecznie powitać na wernisażu prac lalek Kasi Pietrzykowskiej. Kasia jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych, Wydziału Scenografii, także Studium Technik Teatralnych. Za każdą lalką stoi oddzielna historia. Każda lalka ma imię, więc nieprzypadkowo ta wystawa nosi tytuł taki, jaki nosi, Osobowość lalki, dlatego że każda z tych, z tych lalek ma swoją osobowość, ma swoją historię.
To nie są lalki wesołe. Nie do każdej wrażliwości one przemawiają, bo każdy jest inny, co innego lubi. No ja, ja bardzo lubię właśnie typ lalek, które odbiegają od takiego kanonicznego piękna w stylu lalki Barbie. Drobne mankamenty na przykład, czy jakieś uwypuklenie pewnych cech sprawia, że ta lalka jest ciekawsza i nabiera jakiejś takiej własnej osobowości. Ta lalka tutaj była zrobiona na potrzeby teledysku dla norweskiej piosenkarki Varin. Każda z nich ma imię i uważam, że nadawanie imion lalkom jest bardzo ważne. Wtedy rodzi się w twórcy taki emocjonalny stosunek do tych lalek i one rzeczywiście zaczynają żyć własnym życiem. Za każdą z tych lalek stoi jakaś historia, e, aczkolwiek moim zamysłem jest, żeby nie mówić o tych historiach wprost. Chciałabym, żeby, żeby odbiorca mógł sam się domyśleć, jaka historia za tą postacią stoi.